Cześć, witajcie w nowym filmie. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie recenzję zestaw- zestawiku z LEGO Ninjago Legacy Mech Samurai, naprawdę fajny secik. Ale słuchajcie, tutaj jak gdyby nie będzie recenzji, bo się pomyliłem, to będzie jak gdyby unboxing, a będzie druga część, czyli recenzja. Ten zestawik jest z okazji dziesięciu subskrypcji, no już mamy trzynaście, o ile się nie mylę, subskrypcji w tej, na tą chwilę przynajmniej. Więc mam nadzieję, że dobijecie do większej liczby. Bardzo się z tego cieszę, że już mamy tyle subskrypcji. No i mm, nie zawsze będę mógł robić zestawiki specjalne, bo jak gdyby widzicie, jak, jak wiecie, nigdy u mnie nie było zestawików. No, mam nadzieję, że Wam się to spodoba, bo no, no wiecie, sobie zrobimy taki unboxing tego zestawiku. No i obejrzymy sobie pudełeczko, bo jest ładne. No dobrze, widzimy się za dokładnie chwilkę no już na omówieniu pudełka. No, widzicie, mamy tutaj zaprezentowany nasz zestaw Mech Samurai. Mamy też zaprezentowane figurki u dołu, jak zawsze, czyli Nia w stroju Samuraja X, Nakala i Kraucha. Bardzo fajne figurki, naprawdę to dla tych dwóch szkieletów kupiłem ten zestaw. No, od boku wygląda to tak. Mamy figurkę Nii pokazaną. Tak, z boku, klasycznie. Tutaj tak samo. No, już tu pokazywałem. No i od tyłu wygląda to całkiem przyzwoicie. Mamy funkcję bawialną. No mamy, a, najpierw zobaczymy. Mamy znany z sezonu pierwszego. Mamy Nię. Znaczy, no, o wiele mniejsze to jest. To jest, jak gdyby wiadomo, Legacy to reedy, reedycja zestawu, którego już była. Nie zawsze, no ale. No i tu mam, pokażę wam te obrazeczki. Tutaj mamy wysokość tego mecha. Możemy sobie strzelać sto shooterów. No i Nia sobie może tam wejść do tego mecha. No dobrze. To była prezentacja, więc sobie zestawik otwórzmy. Zestawik otworzony. No i jak widzicie, mamy tak. Otwórzmy sobie woreczki z klockami. Mamy taki mały, luźny woreczek. Mamy trochę taki, trochę taki większy. No i mamy taki największy. Są oczywiście nieponumerowane. No, klocków tak dużo i mało, tak, tak powiedzmy. No i arkusz z naklejkami to tak, żeby obkleić trochę tego mecha. No i ta, ta, taki, żeby obkleić ten takie kółeczko. No i sztandardy. No, więc instrukcja trochę niestety zagięta, no szkoda. No ale wiadomo, to mały zestawik. Ale wiecie co, już nie będę wam chyba tego obrazku pokazywał. Nie, no pokażę wam.
Dobrze widzicie? Chyba tak. No, poczekajcie, aż tak do góry nogami wam pokażę. No dobra. Więc ym, to jest podsumowanie dzisiejszego odcinka. No i druga część nastąpi już niebawem. Oczywiście recenzja ym, będzie niebawem. Dobrze, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to nie musicie jej zostawiać. No jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to polecam to zrobić. No ale nie namawiam. Zróbcie, zróbcie jak chcecie. No dobrze, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!